W, tych, w goglach i zdjął kask.
No, witam grupę. Więc idziemy dalej. Więc dla osób, które się zastanawiają, dlaczego ostatnio nie ma live'ów, więc Wam już tłumaczę. Po prostu jestem z grupą z S I W i w tej chwili jesteśmy w trasie na Giewont. I całkiem dobrze nam idzie. Niektóre osoby mają trochę kondycyjnych problemów, ale ogólnie cała ekipa sobie całkiem dobrze radzi. I w takich, w czasie takich długich marszów jest dużo czasu, żeby sobie pogadać. Gadamy o, gadamy o inwestowaniu, bo jesteśmy głównie tutaj na, na naszym szkoleniu S I W i mamy piękne słoneczko. Także popatrzcie, jakie są fajne widoczki tutaj. Kosodrzewina, nasze ładne Tatry. Jesteśmy w tej chwili może z godzinkę od Giewontu jeszcze. Jeżeli ktoś w Tatrach jeszcze nie był, nie chodził po Tatrach, to Was zachęcam, bo naprawdę jest fajnie. Można się dotlenić, można doceniać piękno naszego kraju. A dla niektórych osób, którym to uciekło, ja jestem w połowie góralem. Moja mama jest z Małego Cichego, także mam dużo tutaj wujków, ciotek, kuzynów i innych krewniaków, ale niestety za dobrze się z nimi nie znam, bo to już lata minęły i, i się tych kontaktów z taką dalszą rodziną utrzymuje mniej, ale jest naprawdę fajnie, więc plan mamy taki, że chcemy wejść, chcemy wejść na Giewont, a po wejściu na Giewont, po wejściu na Giewont plan jest taki, że chcemy przejść Czerwonymi Wierchami na Kasprowy Wierch i później albo będziemy zjeżdżać, albo będziemy później zjeżdżać, albo będziemy już, albo będziemy schodzić. Bo o godzinie osiemnastej w hotelu Logos mamy kolejne trzy godziny, trzy godziny szkolenia. Także tutaj jest nowy student Marcel. Marcel, jak to się stało, że się stałeś studentem S I W? Skąd ci ten pomysł do głowy przyszedł?
Mm. No to było trochę związane z moim zawodem. Szukałem elastyczności w zawodzie.
Okej.
No i szukałem. Znalazłem Maćka, obserwowałem rok czasu grupę.
Aha, czyli byłeś na, na inwestorach, tak?
Tak, rok czasu siedziałem i obserwowałem po prostu przebieg.
Aha.
No, zadzwoniłem do Ciebie, porozmawiałem.
Yy, kilka godzinek rozmawialiśmy. I mnie przekonałeś. I nie żałuję. W żaden sposób.
Także widzicie, jestem dobrym sprzedawcą, co?
<laughs> Tak, zmotywował mnie idealnie.
Haha.
Ale najważniejsze była obserwacja grupy przez rok, aby zaufać. W moim przypadku.
To ile jesteś na S I W teraz? Dwa miesiące już, nie?
Chyba trzy, niecałe.
Trzy.
No, ale warto, wiedza jest niesamowita. I bardzo w piękny sposób przedstawiona przede wszystkim.
Czyli, czyli mówisz, że się nie pomyliłeś w wyborze szkoły?
Nie, nie, nie. Wręcz przeciwnie, jestem zdecydowanie zaskoczony.
No to się cieszę.
Także zachęcam i polecam Maćka i S I W.
Także nie płacę za tą rekomendację, jakby się ktoś pytał.
Nie, <laughs> spontanicznie wszystko.
<laughs> Właśnie. Tak jak widzicie, fajne widoczki są.
Elegancko.
Życie inwestorów jest ciekawe. Jeździmy sobie po świecie. Tu Tajlandia, tu Afryka, tu Chiny, tu Hongkong, tu Singapur. Fajnie jest. Tutaj mamy resztę wycieczki. Wszyscy śmiało idą pod górę. Także super.
Serduszka się posypały.
Kto wie, jeżeli, jeżeli to się klasie spodobało, to niewykluczone, że zrobimy powtórkę. Osoby, które tydzień temu były na szkoleniu w Warszawie, niektóre osoby też dojechały dodatkowo do nas. I takie szkolenie w plenerze. Dobre dotlenienie mózgu. Te górki dają wycisk kondycyjny. Wczoraj mieliśmy taki trochę słabszy dzień, dlatego że pogoda nie dopisywała. Ale dzisiaj już mieliśmy słonko, chociaż teraz jest trochę więcej chmurek. Ale kilka temu godzin wychodziliśmy w góry, to była piękna pogoda. Ok, pozdrawiam grupę i jeszcze jeden widoczek naszych pięknych Tatr. I do usłyszenia niebawem. No, na razie, cześć.
Ej, tam spod Tater, spod siwych Tater, ej, poduchuje wolny wiater. Ej, poduchuje, leci z nowiną, ze nasi idą ku doliną. Ej, poduchuje, leci z nowiną, ze nasi idą ku doliną.